Jazda. Wystartowała gonitwa o nagrodę toru wyścigowego w Pardubicach. Irydion przejął na siebie prowadzenie tej stawki po starcie. Na pozycji drugiej jest I Feel Good, tuż obok Neo, następnie Tabasco i zamyka stawkę w tej chwili Jerseyka. Biegną w kierunku pierwszego płotu, więc za moment będą mogli im się Państwo bardzo dokładnie przyjrzeć, bo tutaj właśnie na prostej przed trybuną główną pokonywać będą płoty. Dystans, jak Państwo doskonale widzicie, między końmi są naprawdę niewielkie. One biegną bardzo blisko siebie, zbliżając się do kolejnego płotu. Dość długi dystans tej gonitwy, prawie 3 km, więc jak najbardziej liczy się tutaj rozplanowanie sił. Jak na razie dyktowanie tempa w tym wyścigu wziął na siebie Irydion, w siodle Niklas Loven i są już przed trybuną główną. Kibicujmy, proszę Państwa, dodajmy im sił do walki. Irydion na froncie, następnie Neo, I Feel Good, Tabasco. Zamyka stawkę Jerseyka. Pełne okrążenie toru mają jeszcze do pokonania. W takich dwóch rzędach, można powiedzieć, jak na razie toczy się ta gonitwa. Na froncie Irydion razem z Neo i I Feel Good, a za nimi w drugiej linii Tabasco i Jerseyka. I tak to w tej chwili wygląda. Już są w połowie kolejnego zakrętu. Blisko siebie wyrównana ta stawka. Cały czas wszyscy pilnują tempa. Zobaczymy, czy ktoś zdecyduje się forsowniejsze tempo tutaj narzucić. Już wybiegają na przeciwległą prostą. Na froncie jest cały czas Irydion, następnie jest Neo, I Feel Good, Tabasco zamyka Jerseyka. I ja to podaję tak w kolejności, no bo tak to wygląda. Natomiast te odległości między końmi są naprawdę bardzo, bardzo niewielkie i jak najbardziej wszystkie konie liczą się w walce o zwycięstwo w tej gonitwie. Kolejny płot już pokonany przez wszystkie konie. Neo na moment przesunął się na front, ale zaraz obok jest Irydion, następnie jest I Feel Good, Tabasco zamyka niezmiennie od startu Jerseyka. Irydion i Neo, te dwa konie na froncie. Za nimi na pozycji trzeciej galopuje I Feel Good, tuż obok jest Tabasco. Stratę kilku długości ma już Jerseyka, ale to nie jest jakaś bardzo duża strata. Już konie wbiegają za lasek, zbliżają się do połowy zakrętu, no i coraz większe tempo tej gonitwy. Cztery konie teraz na froncie, bardzo blisko siebie, starają się walczyć, kto będzie wyprowadzał na prostą finiszową. Jest tam I Feel Good, jest tam Neo, jest tam Irydion, jest tam Tabasco. Neo na niewielkim prowadzeniu, no i są już na prostej finiszowej. Neo, I Feel Good, Tabasco i Irydion goni Jerseyka.
Odległości no troszeczkę się zaczynają nabudowywać między końmi przed ostatnim płotem, bo to właśnie ostatni płot przed nami. Na froncie jest Neo, tuż obok stajenny kolega I Feel Good, na trzecim Tabasco, na czwartym Irydion. Mają jakieś 150 metrów do celownika, walka między stajennymi kolegami. Neo i I Feel Good, Neo i I Feel Good świetnie finiszuje Neo pod Pawłem Pałczyńskim, następnie I Feel Good, Tabasco, Irydion i zamyka stawkę Jerseyka. Proszę Państwa, koń numer 7, Neo, trenowany i dosiadany przez Pawła Pałczyńskiego. Ta para jako pierwsza mija linię celownika, chociaż oczywiście musimy poczekać, aż wynik gonitwy zatwierdzi komisja techniczna. Dekoracja zwycięzców na padoku i na padoku zaprezentują się Państwu także konie, które wystartują w gonitwie drugiej.
Pierwsza gonitwa w niedzielę na Partynicach za nami. Nagroda Toru Wyścigowego w Pardubicach. Wyścig płotowy dla trzylatków na 2800 metrów. No i zwycięża Neo. Pokazał się już dobrze w pierwszym starcie, kiedy był trzeci swoim płotowym, a teraz pod swoim trenerem Pawłem Pałczyńskim widzimy, jak w walce pokonuje I Feel Good. To są dwa konie pana Kartusa, ale trenowane przez różnych trenerów, walczyły tu zaciekle.
Tak, Neo, trener Paweł Pałczyński w siodle Paweł Pałczyński. No i